7700, 800, 900, no mam 8000. Mam 8000 złotych, słuchajcie, do oddania. Mam zagadkę trudną do rozwiązania, ale liczę na to, że ktoś z was szybko rozwiąże zagadkę. Ja wytłumaczę, na czym ona polega, jak ją powiększymy. A właśnie, już jest zagadka powiększona. Zobaczcie, cztery zdjęcia. Na jednym zdjęciu jest mała różnica. Twoim zadaniem jest przyjrzeć się na tyle skutecznie, żeby wypatrzeć, gdzie na którym zdjęciu została wkomponowana, to jest celowe określenie, wkomponowana drobna różnica, bo ona nie jest tak od razu widoczna. To nie jest tak, że od razu widać, że to jest taka różnica, wiecie, kochani, kolokwialnie rzecz ujmując, jak krowie na rowie. No nie, nie. To jest zagadka jednak dla eksperta, dla kogoś, kto potrafi w takich zagadkach na spostrzegawczość wytężyć wzrok, no i przyjrzeć się skutecznie. 8000 złotych, tyle płacę za wskazanie, na którym tygrysie grafik wkomponował różnicę. Trzy tygrysy są identyczne, jeden ma różnicę. I pytanie, czy jest to pierwszy, drugi, trzeci, a może czwarty. Jeżeli ktoś z was uważa, że widzi, to ja zapraszam taką osobę, żeby była uważna teraz i wysłała SMS-a pod wskazany na dole ekranu numer. Ja właśnie teraz Państwu pokazuję. Tutaj mamy ten numer w dolnej części ekranu. 75480 i należy w treści SMS-a wpisać słowo znam i dajemy na to 3 minuty. Słuchajcie, w trakcie tego odliczania czekam na SMS-a w każdej sekundzie. Jeżeli ten SMS się pojawi, to ja, rozstrzygając zagadkę, zadzwonię do kogoś z Państwa i zapytam, który tygrys ma różnicę. Trudna zagadka. To jest krótkie wejście antenowe, tutaj nie będzie więcej czasu. Czasami może Państwo myślicie, że o, to on jeszcze tam wyciągnie jakiś zegar. No ja nie wyciągnę żadnego zegara, bo ja mam bardzo mało teraz czasu. Więc jak najszybciej muszę mieć SMS-a. Jedynka, dwójka, trójka czy czwórka? Kto? Trudna zagadka, faktycznie trudna zagadka, bo tutaj jest dużo tych plamek, tych pasków czarnych. Trudną zrobili. Trudną zrobili zagadkę. 2 minuty i kilkanaście sekund, nawet 8000.
Szybciutko, szybciutko.
Szybciutko, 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 bo to jest okazja na tu i teraz. 2 minuty. Kochanie, jeżeli teraz wyślesz SMS-a, masz szansę wygrać 8000. Może akurat teraz jesteś w domu, może akurat tutaj sobie coś oglądasz. Zapraszam serdecznie. Piękne pieniądze do wygrania. Tylko no, ja nie zapraszam każdego, ja nie zapraszam kogokolwiek. Ja chcę mieć w studiu osobę spostrzegawczą. Bo tu nie ma co zgadywać, na chybił trafił strzelać. Tutaj trzeba faktycznie mieć już tę odpowiedź, trafiając do studia. Jeszcze raz tłumaczę, jeżeli wysyłasz teraz SMS-a, w trakcie rozstrzygania zagadki mogę zadzwonić i zapytać o numer tygrysa. Z różnicą.
8000 nawet. Ładna nagroda. Ładna nagroda. Rzadko dajemy aż taką nagrodę przy czterech zdjęciach, z tym, że tutaj jest wysoki poziom trudności. Minuta. Czekamy, nawet 8000. No oby to było teraz, prawda? Bo to jest jednak bardzo krótkie wejście antenowe. Nie wiem, czy akurat trafiłem na osobę spostrzegawczą. Słuchajcie, jeden SMS nieraz. Naprawdę, jeden SMS nieraz wystarcza. Osoba tutaj trafia, podaje prawidłową odpowiedź i zabiera pieniądze. Czekamy 30 sekund. Nie mamy jeszcze. Trudna ta zagadka jest po prostu. No, jeszcze zegar biegnie, więc jeszcze jeżeli ktoś z was wysyła teraz SMS-a, to może się tutaj zakwalifikować. Kto się zakwalifikuje do gry? Jeden SMS, słuchajcie. Sekundy. 75480. Znam. I uwaga. Kto atakuje antenę? Kto rozwiązał tygrysy? Kochani, regulamin zagadki tygodnia można znaleźć w internecie na stronie polonia1.tv. My tę zagadkę rozstrzygniemy w najbliższym programie Zagadkowy Weekend. SMS-y teraz są brane pod uwagę.